Witam serdecznie. Z tej strony Jerzy Sobieniak, a wy oglądacie 4 Senses TV, czyli wszyscy degustujemy, a żeby degustować, najpierw trzeba ugotować. Więc będziemy gotować, moi drodzy. Ale dzisiaj będziemy rzucać mięsem. Podobno nieładnie jest w towarzystwie rzucać mięsem, ale w naszym wydaniu jak najbardziej tak. Mięso to jest dosyć frapujący temat dla Polaków, w szczególności jeżeli chodzi o wołowinę. Dlaczego o wołowinę? No bo właśnie, my w ogóle nie spożywamy tej wołowiny. 8 gram soli dodanej dziennie spożywamy w postaci pieczywa, różnego rodzaju dodatków. A tylko 3 gramy wołowiny na Polaka przypada. Więc jeżeli dzisiaj ugotujemy stek, to wyobraźcie sobie, że na tym cudownym 17 piętrze prawdopodobnie pozbawiliśmy wszystkich wołowiny na kolację albo na obiad. Słuchajcie, mówimy dzisiaj o wołowinie i mówimy o czymś takim jak dojrzewanie. Jest coś takiego jak wołowina dojrzewająca. Co to jest? No więc wytłumaczmy to sobie na pomarańczach. Albo na cebuli. Lepiej na pomarańczach. Cebula nie jest taka fajna jak pomarańcze. Pomyślmy sobie, że w Hiszpanii ktoś urwał pomarańcze. Pomarańcze nie były pomarańczowe, tylko były zielone. I przez całą drogę sobie dojrzewały, aż w końcu stały się pomarańczowe, no bo pomarańcz jest pomarańczowa. I dzięki temu dojrzały, są soczyste, cudowne i trafiają na nasz stół. I tak samo, drodzy, staje się z wołowiną. Jest taka sytuacja, że niektóre odmiany wołowiny i tutaj za chwilę Was zdziwię i Wam coś pokażę, ale zrobimy małą przerwę, bo zapomniałem zabrać plakatu i zaraz po niego pójdę. Uwaga, 3, 2, 1. Słuchajcie mnie, słuchajcie mnie. Tara! Sorry, do góry nogami się przywinęło, ale za chwilę poprawimy. Zobaczcie. To są krowy, drodzy Państwo. To są krowy, które się hoduje u nas w Polsce, tak, w Polsce. I bynajmniej nie przypominają takiej krowy, jak widzimy codziennie na łące. Około 190 kg wagi, gdzie polędwica takiej krowy mniej więcej wygląda jak polędwiczka wieprzowa na targu. I oczywiście pani na targu będzie nam wmawiać czasami, że polędwiczka wieprzowa to wołowa. I spróbuje nam ją sprzedać nawet za 60 zł. Jak coś kosztuje 60 zł, to na pewno nie jest polędwicą wołową, bo żeby wyhodować świnię, potrzeba 6 miesięcy, a żeby wyhodować dobrą krowę, potrzeba co najmniej 24. I to już jest taka prawda, ale zwiniemy to. Przekażę operatorowi naszej kamery, co by schował dalej. Przepraszam bardzo. I pójdziemy dalej. Więc tak, mięso potrzebuje 21 dni na dojrzewanie. Dlaczego 21 dni? Bo co się dzieje? Najpierw krowa zostaje ubita. No niestety musi być, żeby było mięso, trzeba niestety, ale ubić krowę. Potem to mięso musi powisieć, musi skruszeć. Co się dzieje, jak kruszeje? No więc najpierw z punktu chemicznego powstaje coś takiego jak kwas mlekowy z cukru, który znajduje się w mięsie. Kwas mlekowy rozkłada białka. No bo co to jest białko? Białko to jest aminokwas, aminokwas, a pośrodku jest łańcuszek. A ten łańcuszek to jest nic innego jak wiązanie peptydowe. Więc kwas mlekowy powoduje to, że nasz łańcuszek pęka i mamy bardzo fajne aminokwasy, czyli nasze mięso kruszeje, nabiera nowych walorów smakowych, czyli między innymi będzie lepsze. I teraz tak, co się przy tym wszystkim dzieje? Pokażmy te dwa kawałki mięsa.
Jedno i drugie jest bardzo ciekawe, bo zmienia kolor. Jeżeli słuchaliście wcześniej o winie i mówiliśmy, a w zasadzie Jerzy, mój imiennik, mówił wam o tym, że wino się utlenia, tak samo jest z mięsem. Mięso również się utlenia. Mięso również dojrzewa. Więc jeżeli mamy taki czerwony kawałek mięsa, jak idziecie do sklepu, a w środku są różnego rodzaju żyłki, mówicie, o rany, żyłki? Tak, te żyłki są cudowne, to jest przerost tłuszczu wewnętrznego w mięsie. To jest cudowna rzecz, która nadaje i chroni nasze mięso przed wysuszeniem. Przed wysuszeniem, jeżeli będziemy smażyć na patelni. Dalej, czyli takie mięso, jeżeli jest tutaj, akurat ten ciemny kolor, to jest idealne mięso do smażenia. Dlaczego? Bo ma przyrosty wewnątrz, czyli te takie bardzo białe żyłki, to jest tłuszcz. Dalej, 21 dni dojrzewało, ma specyficzny zapach. Zapach, jaki zapach? No właśnie. Można powiedzieć, że odrobinę maślany zapach ma i ogólnie pachnie. Nie jest tak, że nie ma zapachu, no bo już jakiś czas leżało. Dalej, ono pod własnym ciężarem, słuchajcie, ugina się pod własnym ciężarem. Jeżeli naciśniemy to mięso, to wcale nie wraca tak od razu jak to, bo to naciskamy i jest gumą. To mięso na pewno się nie uda. To jest świetne mięso do uduszenia, ale na pewno nie do usmażenia. To, co tutaj mam, słuchajcie, to jest antrykot. Tak zwany ribeye potocznie. Dlaczego ribeye? Akurat ten jest z polskiej krowy, natomiast mówi się o tym oczku. Im większe to oczko, to znaczy, że byk albo krowa, a najlepiej byk, był bardzo duży. Więc potem możecie rozpoznać, czy to mięso będzie jakościowo bardzo dobre. Czy krowa była dojrzała, czy to nie była krowa, która była ubita za wcześnie i nie dała mleka albo dawała tylko mleko. I tak naprawdę było to skóra i kości, która poszła na tak zwany trimming wołowy, czyli przerobiono ją na kiełbasę, a nie nadaje się na nasze steki. Ale pitu pitu, od faktu do czynu. Będziemy teraz smażyć. Do tego wszystkiego użyjemy cebuli. Ale tak, co potrzeba, żeby zrobić dobry stek? Sól i pieprz. Niestety, ale ani nie zabrałem soli, ani nie zabrałem pieprzu. Więc wykorzystam tak, paprykę, pepperoni. Do tego wszystkiego zamiast soli dam sos sojowy. O sosie sojowym opowiemy na następnym spotkaniu, co jest takiego fenomenalnego w sosie sojowym. Dlaczego warto go używać i dlaczego jest takim dobrym zamiennikiem w szczególności soli i co dodatkowo daje do tego, że każda nasza potrawa będzie nieźle nakręcona. Cebula, no właśnie, krojenie cebuli, kiedyś mówiliśmy o tym, że będziemy kroić. Pokażę tylko w takim szybkim zarysie. Pierwsza podstawowa rzecz to deska. Druga, jeżeli będziemy kroić cebulę, to musimy pamiętać o tym, żeby miała dobrą podstawę, żeby nie posiekać sobie palców, bo kucharz bez palców może co najwyżej zamawiać piwo w lokalu dla drwali. 5 piw. No dobra. Pokroimy sobie naszą cebulę w pióra. Ja akurat niechlujnie trzymam nóż, ale potrzebuję zrobić to dosyć szybko. I mam nagrzaną patelnię. Tą cebulę od razu uderzę na tą patelnię i teraz tak, zobaczcie. Nie smażę na tłuszczu na patelni, tylko na suchą patelnię wrzucam naszą cebulę. Podniosę temperaturę.
Dlaczego tak robię? Bo cebula również zawiera cukier. Przy smażeniu będzie miała rewelacyjny aromat, ale o tym też kiedy indziej. Dalej, kiedy na jednej połowie będzie się robić nasza cebula i będzie się tak naprawdę przysmażać, to z drugiej, kiedy zacznie znowu parować patelnia, włożę naszego steka. Ale zanim to zrobię, doprawię go sosem sojowym z wierzchu. I oczywiście mówimy o tym drugim kawałku mięsa, czyli tym, który jest utleniony i nie ma takiego ładnego, cudownego koloru jak ten pierwszy, który normalnie prawdopodobnie wybralibyście w sklepie, bo to jest świeża wołowina. Tak naprawdę bullshit, czyli byk i shit, czyli sitko. To sobie chwilę poleży, cebula akurat złapie odrobinę temperatury, patelnia również, nigdy nie kładźcie mięsa na zimną patelnię, a w ogóle nie smażcie na zimnej patelni, bo wtedy nie smażycie, tylko dusicie, czyli powodujecie, że woda nie ma szans wyparować i przez to dusicie, a duszenie to już nie smażenie, to znaczy, że inaczej się rozkładają białka, inaczej denaturują, czyli będzie inny smak. Inny smak, dlatego mięso gotowane i duszone, pieczone, każdy z nich ma inny smak. Pamiętajcie o tym. Cebula paruje, czyli zaczyna powoli wydobywać swój aromat. Na drugiej połowie zostawiam sobie mięso. I teraz tak, największa zagadka smażenia steków. Jak usmażyć stek średnio wysmażony? Powiem Wam tak, tu mam 200 gram mięsa. 200 gram mięsa to teraz czysta matematyka. 2 minuty lewa, 2 minuty prawa. Tak naprawdę przy tym, jeżeli stek oczywiście ma swoją grubość, a ten ma mniej więcej 1 cm. To pozwoli nam na to, żeby utrzymać właśnie taki stek idealnie średni w środku. Jeżeli się mylę, to prawdopodobnie skoczę z tego 17 piętra. No ale ciach. Patelnia się nagrzała, proszę bardzo. I kładę nasze mięso. W międzyczasie, kiedy ono się smaży, pokroimy paprykę do tego i dołożymy w trakcie jego smażenia. Jak wybrać i po czym poznać, że papryka jest ostra? Przede wszystkim po jej średnicy. Im mniejsza średnica od ogonka, tym papryka będzie ostrzejsza. Czyli im mniejsza papryka również będzie ostrzejsza. Czyli takie pepperoni, załóżmy na to, albo habanero, który jest zupełnie inną papryką. Jalapeno, jalapeno tak naprawdę, różnie mówią, inaczej się wymawia, jeżeli chodzi o chorizo, to nie mówi się chorizo, tylko chorizo, tak? Czyli, o, przepraszam, ale przerwę, właśnie czuć aromat. Czy operatorzy też czują ten aromat tak jak i ja?
Tak.
Dokładnie. Więc musimy przemieszać. Z faktu tego, że mam mój nóż i nie radzę temu nikomu brać mojego noża i robić to, co ja teraz robię, ale zobaczcie, co się w międzyczasie dzieje na tej patelni. Ten cukier, który zawierała cebula, idealnie się karmelizuje. Czyli co? Cebula nabiera super aromatu. Nie smaży się w oleju, a w zasadzie nie dusi, bo mamy wysoką temperaturę i dopiero teraz do tej cebuli dodajemy odrobinę oliwy. Dzięki temu nie będzie tłusta, będzie miała aromat, a dodatkowo teraz dopiero zacznie się smażyć. Słyszycie to skwierczenie dopiero teraz. Czyli jak uszła część wody z tej cebuli, żeby się nie dusiła, to ją smażę. Mięso, 2 minuty, słuchajcie. W związku z tym, że już gadam mniej więcej 30 sekund, więc jeszcze mniej więcej 1,5 minuty na tej stronie i dopiero na drugiej. Jak będę przerzucał na drugiej, dodam naszą paprykę. Razem z gniazdem nasiennym, bo chcę, żeby ta papryka rzeczywiście dała bardzo fajnego aromatu.
Do naszego mięsa. Przesiekam ją jeszcze w drugą stronę. To, co jest fajne, to zawsze zanim położycie paprykę, spróbujcie, czy jest ostra. Ta, po jej wielkości stwierdzam, że jest średnio ostra. Już mogę z góry powiedzieć, że mogę spokojnie więcej jej nałożyć. Oczywiście będzie mała zemsta Turka wieczorem, ale i tak na pewno będzie miała bardzo fajny aromat. Dobra, słuchajcie, zostało tak, minuta właśnie minęła. Potrzebujemy kolejnej minuty, żeby przerzucić nasze mięso. Nasza cebula się w tym momencie już bardzo fajnie zesmażyła. Faktem, że nie mam drugiej patelni, dlatego robię to na dwie strony. I co dalej zrobię z tym? Słuchajcie, bardzo śmiało podleję bardzo dobrym winem, o którym była wcześniej mowa, nie powiem jakim, żeby za chwilę Jerzy mnie nie ochlapał kilkoma brzydkimi słowami, że korzystam z takiego wina do podlewania cebuli. Ale z drugiej strony nasze składniki muszą być jak najlepsze. I do tego wszystkiego, słuchajcie, cukier brązowy, ewentualnie miód. Zobaczcie, dwie potrawy naraz. I cebula do steku, i stek. Jeszcze jeden tajemniczy, na samym końcu dodamy jeden produkt, ale to za moment. Słuchajcie, potrzebujemy jeszcze 30 sekund, żeby przewrócić nasze mięso. Użyję do tego tak zwanych azbestowych paluszków. Czyli nie mam łopatki, muszę sobie <laughs> poradzić tym, czym mam, czyli moimi ręcami, tak zwanymi potocznie rękoma. Słuchajcie, 15 sekund. 10. 5. Dobra, przewrócamy. To akurat zbyt dużo nie zmieni, ale chcę wam pokazać, jak się fajnie karmelizuje to mięso. Zobaczcie. To dzięki czemu, co się dzieje z mięsem? Nabiera chrupkości. Cukier się karmelizuje, smaży się mięso w tym momencie na własnym tłuszczu. Dzięki temu, że nie tak jak to mięso, które nie ma tych przerostów, bo to, co tu widzicie, to jest tak naprawdę nic innego jak pręga wołowa, czyli część, która ma bardzo dużo kleju i jest fajnym mięsem, które się fajnie dusi, ale nie do końca nadaje się na smażenie. Częściowo tak, ale trzeba by było inaczej ją smażyć, o tym kiedy indziej. To już jak po naszej 10. lekcji, kiedy tak naprawdę będziecie lepsi ode mnie. Kolejne 2 minuty dla naszego steku w międzyczasie. Zobaczcie na naszą cebulę, co się z nią dzieje. Pokażę ją bliżej. Zobaczcie. Idealnie nabiera takiego aromatu, jak wątróbeczkę byście chcieli zjeść z taką cebulką. To jest właśnie to. Nie udusiliśmy jej, tylko ją w tym momencie już smażymy. Ma fajny aromat. Do naszego steku będzie idealnie się nadawać. I w tym momencie do naszego steku na wierzch dam naszą paprykę. Hop. I to, co da fajny aromat, oliwa truflowa. Słuchajcie, to ma na dole trufle. Jak kupujecie oliwę truflową i ona kosztuje 16 zł, to to, co najwyżej możecie się spodziewać, to tak zwany aromat trupa, znaczy tak, trupa, dokładnie. Coś, co kupujecie i chcecie dać aromat takiemu mięsu, które kosztuje mniej więcej 60 zł z kilograma, potrzebuje godnej części. Odrobina, naprawdę nieduża ilość tej oliwy spowoduje, że to będzie miało genialny smak. I taka oliwa nie musi być, nie musicie z niej korzystać. Oczywiście nie smażcie na niej, tylko to jest dodatek do potrawy. Szkoda czegoś takiego zużywać do normalnego smażenia. Nasza cebula już jest w zasadzie gotowa. Mięso jeszcze potrzebuje 30 sekund.
Słuchajcie, hop, właśnie wyczyściłem sobie talerz i jedziemy z koksem. Zobaczymy, jak z drugiej strony. Ło, idealka. Uwaga, raz, dwa, trzy, zobaczcie. To samo. Idealna karmelizacja tego mięsa. Ono będzie po prostu chrupkie. Na to wszystko damy naszą cebulkę. Pyk, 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 pyk. Przykryłem to mięso. I jest jeszcze jedna rzecz, którą dam. Słuchajcie, niektórzy mnie zabiją, drudzy nie. Dałbym nic innego na sam koniec, jak właśnie odrobinę tego wina. Dlaczego? Bo ono ma lekki kwasek. Sól w postaci sosu sojowego. Cukier w cebuli i dodałem odrobinę brązowego cukru. Sos sojowy, który daje sól, ale dodaje też aromatu i z pewnego bardzo ważnego czynnika, o którym potem powiemy, i odrobina kwasku. I tak można by było jeszcze to mięso przydusić i tak by zrobili Włosi, ale my po prostu go w tym momencie pokroimy. I zobaczcie. Uwaga. O, zobaczcie. To, co widać w tym mięsie, czyli taki, on jest dosyć cienki, bo ma centymetr. Ale zobaczcie, jest w środku, jak przesunę tak, żeby tego osocza nie było widać, to jest ścięte mięso, ale jak z drugiej strony nacisnę, to zobaczcie, w środku jest lekko różowiutkie. I tak naprawdę na polskie warunki to jest średnio wysmażony stek. Na warunki angielskie to już jest wysmażone mięso tak naprawdę. Natomiast pokroimy i wybaczcie, wy tego nie spróbujecie, tylko my to spróbujemy, my zdegustujemy, a jeżeli chcecie to zdegustować sami, to musicie pójść po mięso, a jeżeli nie wiecie gdzie, to możecie nas zapytać. My wam chętnie powiemy, gdzie można taki dobry kawałek mięsa kupić, a potem go samemu zdegustować. Więc zapraszam na kolejne spotkanie i powiemy, co z tym sosem i jak go wykorzystać. Do zobaczenia.